Cześć, witajcie serdecznie na tym kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Wam o kolejnej bitwie z cyklu wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok, po której niektóre niemieckie armie miały prawie że pustą drogę na naszą stolicę, na Warszawę. Krótko mówiąc, opowiem Wam o bitwie pod Piotrkowem Trybunalskim i Tomaszowem Mazowieckim. No to co? Zaczynamy! Na samym początku powiedzmy sobie, gdzie mniej więcej leżą te dwa miasta. Otóż te dwa miasta leżą w województwie łódzkim. Piotrków mieści się pod Łodzią, a Tomaszów Mazowiecki na wschodzie województwa. Jak wszyscy wiemy, gdy Niemcy uderzyli na Polskę, krótko mówiąc, zrobili sieczkę z naszego wojska i wdarli się w głąb naszego kraju. I już piątego września część dziesiątej Armii, dokładnie pierwsza i czwarta Dywizja Pancerna, przełamały naszą obronę na styku Armii Łódź i Kraków i kierowały się na naszą stolicę, a także mogły okrążyć od południa Armię Łódź. Armia Prusy, która była w okolicy Tomaszowa, została podzielona na dwa zgrupowania. Pierwsze zgrupowanie północne w składzie trzynastej, dziewiętnastej, dwudziestej dziewiątej Dywizji Piechoty i Wileńskiej Brygady Kawalerii. Zgrupowanie południowe w składzie dwunastej i trzydziestej szóstej Dywizji Piechoty oraz części trzeciej Dywizji Piechoty. W celu zatrzymania Niemców z Armii Prusy została wydzielona grupa operacyjna Dreschera w składzie dziewiętnastej Dywizji Piechoty i Wileńskiej Brygady Kawalerii. Te jednostki otrzymały rozkaz jak najszybszego dotarcia do Piotrkowa i Tomaszowa. dziewiętnasta Dywizja Piechoty miała obsadzić pozycję pod Piotrkowem, trzynasta Dywizja Piechoty miała bronić Tomaszowa Mazowieckiego, a dwudziesta dziewiąta Dywizja Piechoty została przerzucona na prawy brzeg rzeki Pilicy, przez co nie została użyta w obronie dojścia pod Warszawę. Jak wspomniałem wcześniej, dziewiętnasta Dywizja Piechoty obsadziła pozycję pod Piotrkowem, a razem z nią osiemdziesiąty szósty, osiemdziesiąty piąty i siedemdziesiąty siódmy Pułk Piechoty, a także Wileńska Brygada Kawalerii. piątego września około godziny dziesiątej rano Niemcy po silnym bombardowaniu i ostrzale z artylerii ruszyli z uderzeniem, a na czele tego uderzenia stała pierwsza Dywizja Pancerna. Jednak to uderzenie na szczęście nie udało się.
Okoliczny Wehrmacht we współpracy z Luftwaffe rozpoczął kolejne bombardowanie i kanonadę z dział, po której o godzinie czternastej ruszyło kolejne uderzenie, które tym razem uderzyło na nasz osiemdziesiąty szósty Pułk Piechoty, który walczył zażarcie, ale po troszku musiał się cofać uliczkami w głębi Piotrkowa, czekając, aż przyjdzie wsparcie. Ale ono nie nadeszło nigdy. Właśnie ta sytuacja z naszym osiemdziesiątym szóstym Pułkiem Piechoty jest bardzo podobna do sytuacji całego naszego kraju podczas kampanii wrześniowej. Nasi żołnierze, nasze prawie milion żołnierzy, stawiało zażarty opór, ponieważ walczyli z myślą w głowach, że w pewnym momencie na Bałtyk wpłynie potężna brytyjska flota Royal Navy, a na zachodnie ziemię Niemiec, na zagłębie Rury i Sary, a także na Nadrenię uderzy silna, zaprawiona w bojach armia francuska. Jednak nasi pierdolowaci sojusznicy za dychę zostawili Polskę na pastwę losu. A tak jeszcze dodam, że Francja podczas drugiej wojny światowej broniła się około trzydziestu dziewięciu dni, a Polska z dużo słabszą armią broniła się przed Niemcami i Związkiem Radzieckim około trzydziestu sześciu dni, a na dodatek Niemcy mieli ogromną przewagę nad nami, a siły Francji i sojuszników dość mocno przeważały siły niemieckie. Wspomnę, że siły sojuszników Francji nie były małe. Na przykład brytyjski korpus ekspedycyjny liczył sobie jedenaście dywizji, czyli ponad sto siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy. Pod wieczór osiemdziesiąty szósty Pułk Piechoty wycofał się za Pilice, ponosząc duże straty. Niestety właśnie w tym momencie upadła obrona Piotrkowa. Rano szóstego września Niemcy całą siłą swojego szesnastego Korpusu Pancernego uderzyli na naszą rozciągniętą trzynastą Dywizję Piechoty, która broniła Tomaszowa Mazowieckiego. Niemcy zaczęli wyłamywać częściowo naszą obronę i ich oddziały częściowo przynajmniej wdarły się do miasta. Wieczorem tego samego dnia trzynasta Dywizja wycofała się ze względu na możliwość jej okrążenia i ruszyła w kierunku na Warszawę. Przez to, że upadły te dwa niemałe miasta na ziemi łódzkiej, to niemiecka dziesiąta Armia miała dosłownie otwartą drogę na Warszawę. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się Wam spodobał, to nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału, lajkowaniu, komentowaniu, kliknięciu dzwoneczka. Widzimy się w kolejnych odcinkach historycznych i nie tylko. No to cześć!